Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy na rybach, mam nadzieję, że uda się coś fajnego dzisiaj złapać. Będziemy łowić na jedną wędkę na feedera, na czerwonego robaka, dwie wędki na spławik, też na czerwonego robaka, gdzieś tutaj będziemy zarzucać, a feedera myślę, że gdzieś tam. Udało się złowić takie dwa karasie po około piętnastu centymetrów. Yy, zaraz wracają do wody. O, chodź. O. Taki jeden wraca. Drugi też. Takie ładne grubaski. Obydwa karasie wzięły praktycznie w tym samym momencie. Pierwszy był na moją wędkę, na z tym większym spławikiem. O tutaj. Na feedera były pierwsze puknięcia, ale na razie na tym się skończyło. Dziś mamy trochę wietrzną pogodę i nam trochę spławiki zdmuchuje. Właśnie zbrania. Siedzi. Prawdopodobnie znowu karaś. Na razie wszystkie karasie są w podobnych rozmiarach, około osiemnastu do siedemnastu centymetrów. Jest większy karaś. Naprawdę ładny już. Okej. Udało się złowić takiego pięknego karasia. Myślę, że może mieć około dwudziestu pięciu centymetrów. Zaraz go sobie zmierzymy. Okazało się, że karaś ma dokładnie dwadzieścia cztery centymetry. Oczywiście wszystkie ryby wracają do wody. Mamy branie właśnie. Aj, nie udało się. Trochę za wcześnie, mogłem chwilę poczekać. Ale zaraz zarzucę w to samo miejsce. Myślę, że powtórzę. Taki karpik też, taki malutki. Łowimy dalej. Czekamy na coś dużego.
Na razie się nic nie dzieje, jest spokojnie. Właśnie jest lekkie branie. Może się uda jeszcze coś złowić. No coś tam skubie, no skubie, skubie. Chwilę poczekam, jak weźmie trochę mocniej, to przytnę. Mamy dziś naprawdę piękną pogodę. Jest koło siedemnastu stopni. Mamy godzinę koło pierwszej. Trochę się brania na razie uspokoiły. Już koło dziesięciu minut nic nie było. Robaki pozmienialiśmy. Na feederze kompletnie się na razie nic nie dzieje. Czekamy. Kolejny taki karaś, znowu piętnaście centymetrów. Branie było naprawdę bardzo długie, bo bardzo mnie to już męczyło to branie. Proszę, wypuszczamy. Mamy rybę na feedera. Jest to chyba karaś koi, ale piękny. Na feedera taki karasek koi. No dzisiaj sam prawie same karasie, jeden karpik. Chyba się już będziemy pomału na dzisiaj zbierać. Pakowaliśmy już pomału sprzęt. Wędkę na spławik jeszcze jedną zostawiliśmy jedynie. Patrzymy. Nie ma spławika i tutaj taki. Taka niespodzianka nas czeka. Poszedł.